Dzień dobry, przedstawiam się. Proszę osobę, proszę właściciela mieszkania. Ale o co chodzi? Pan jest właścicielem? No nie, to z panem nie rozmawiam. Proszę właściciela mieszkania. I wszyscy tak. A czemu pan się nie uśmiecha? Bo ja się uśmiecham po służbie. Krótka piłka jest. Bierzesz i mówisz z właścicielką, że tak, proszę pani. Już tu jest zmiana tonu jest, nie? Proszę pani, ja tu przyjeżdżam pierwszy i ostatni raz. Dlaczego? Dlatego, że następny jak przyjadę, to nie będę przyjeżdżał, tylko po prostu przyjadę, zapuka- przyjadę, jak już przyjadę, to wlepię pani pięćset złotych, a jak to nie poskutuję, będę robił wniosek do sądu. Czy ma pani jasność w tym temacie? Ludzie się skarżą, dzieci chcą spać w innych mieszkaniach. Prosiłbym o zachowanie spokoju w ramach, po prostu nie wiem, pozamykać okna, troszkę obniżyć ton głosu i tak dalej. Ja nie każę pani zamykać imprezy domowej, tylko poproszę, proszę o spokój. Czy mamy jasność w tym temacie? No. A czy pani to zrozumiała, co do pani powiedziałem? No. No to się rozstajemy. Proszę się czuć pouczoną. Do widzenia.